Kosztuje ileś milionów!
A to są kryształy.
Oszalałaś?
Dzidziusiu, może chcesz smoczka?
Miała być taka fajna czapka, to nie fajne. Co tam roztrzaskałeś?
Jest! W końcu, w końcu zakończenie roku szkolnego. Jak ten czas szybko mija.
Dokładnie, właśnie widzę.
Ja czuję się, jakby dwa dni temu był Sylwester. A, yy, a wakacje były tylko dwa dni.
A tu już koniec. No widzisz?
Ale się cieszę, w końcu zakończenie roku szkolnego.
Okej. To teraz jedziemy do kościółka i na zakończenie, tak?
Tak.
Okej.
Jak Lenka, spoko?
No nareszcie wakacje.
Lubisz wakacje, nie?
Uwielbiam. A kto lubi wakacje, ten niech daje łapki w górę.
Lena Pachut. U mistrza ortografii klasy drugiej.
Lenka.
Dla Lenki Pachut za najpiękniejszy zeszyt w klasie. Super! Rok dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dziewiętnasty uznaję za zamknięty.
Dla Lenki. Gratuluję, Lenka, tych nagród, tego, że zwyciężyłaś w tylu konkursach i życzę Ci w przyszłym roku, żeby też było podobnie. Gratuluję.
Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego. Proszę.
Lenka! Gratuluję ci!
Lenka, mega gratulacje, naprawdę.
Dzięki, a!
Super. Piąteczka.
Lenka!
Piąteczka.
Trzy, trzy nagrody i dyplom i świadectwo. Pięknie.
Dzięki, dzięki.
O! Aż się wzruszył.
Marcelek? Ja to
To jest o, o Marcele, gratuluję też, kochany.
Gratuluję, o, te.
Dzięki, Marcelek.
Super.
Lenka, pięknie, naprawdę jest niesamowicie.
No, w tamtym roku na zakończenie roku szkolnego robiliśmy jakieś wygupy.
To co, dzisiaj jest nagroda od nas dla ciebie.
Serio?
Challenge.
Będziesz rysowała, a my będziemy kupować.
Tak, czyli challenge.
Jest! Okej!
Kupujemy wszystko, co narysujesz.
Jest!
Jest! Dziękujemy ci, Lenka, bardzo za takie piękne wyniki, piąteczki. My jesteś super. Zobacz, świadectwo. Lenka, uczennica miła, pogodna, koleżeńska, lubiana w klasie, jest obowiązkowa, pracowita, samodzielna, spokojna, uważna, skoncentrowana, przestrzega reguł obowiązujących w społeczności dziecięcej i w świecie dorosłych, szanuje godność każdej osoby ludzkiej oraz swoją, chętnie i zgodnie współpracuje w zespole i bawi się w gronie, bawi się w grupie. I jeszcze szczególne osiągnięcia. Pierwsze miejsce w powiatowym konkursie plastycznym Ilustrowana piosenka. I trzecie miejsce w powiatowym konkursie czytelniczym Nasze lektury książki, które nas uczą i bawią. Naprawdę gratuluję. Jesteś kochana, naprawdę. I życzymy Wam naprawdę super udanych, bezpiecznych wakacji.
Udanej wakacji.
Prawda.
<laughs> Bawcie się dobrze, wypoczywajcie.
Dokładnie tak.
Jej.
O! <laughs> Idę się przebrać.
Okej.
Okej.
A few moments later.
Okej, to co, zaczynamy? Challenge?
Zaczynamy.
Tylko wiesz, nie szalej za bardzo, nie? Z tym rysowaniem.
Nie wiem.
Właśnie. A Marcelek, Marcelek będziesz mówił na ucho Lence i Lenka narysuje.
Mhm.
Okej.
Bo jeszcze nie. Jeszcze byłoby się ciężko domyśleć może.
Nie.
<laughs>
Lenka, co to będzie najpierw? Co to będzie, ej?
Nie mam pojęcia.
Cześć, Lenka.
O!
O.
O, cześć Adam. Wiesz co, rodzice y, kupują mi, y, co ja narysuję. Może chcesz się dołączyć? No dobra.
Ej, o tym nie było mowy!
Proszę.
Nie! Co to ma być?
Adaś też miał zakończenie roku.
No wiem, ale Lenka, nie...
Właśnie.
No co, co wy mi robicie? Wkręcacie mnie?
Adam, na, na początku narysuj coś takiego taniego. Potem droższe rzeczy.
No. Ej, to ja się boję teraz.
No nie.
O, ale trzeszczy. O!
Co to Lenka jest?
Ja wiem.
Co to jest jakieś...
Ja wiem, co Adam narysuje.
Co to jest, ej? Co to jest, powiedz mi?
Ja wiem, co Adam narysuje.
Yy, farba?
Ja wiem, co Adam narysuje.
Kwiatek?
Co Adaś rysuje?
A tam co rysuje?
Cukierka rysuje.
Cukierka.
O, ale jest cukierka.
Ojej. A jest jakiś konkretny?
Cukierek.
Milk, że mleczny, tak?
No.
A milk, że mleczny.
Mama.
A Lenka, co ty tutaj masz? Musisz większe rysować, Lenka, okej? Bo to za małe jest trochę. Nie widzę.
Rozrówko.
Nikt, nie, nikt ci nie kupi, bo nie widzę.
Widzisz, widzisz.
To jest biedronka, tata.
To jest biedronka?
No nie widzisz? Masz kropeczki.
Biedron.
Biedronka. A tu... Aha, że...
Slime z Biedronki.
Strona z Biedronki. A cukierek może być też z Biedronki?
Tak. He.
Taki najtańszy znajdę, dobra?
A dobra, Marcelek, a ty powiedz Lence, co ty chcesz.
Aha. Dobra. O, biedra.
No leć, leć do Lenki.
To jest na ucho.
O, już wiem.
A już wiem co.
Dinozaur. Kupujemy dinozaura.
Okej, jestem gotowy, gotowy na kolejne rysowanie.
Dobra.
Co to będzie?
Okej, co to, co teraz będziecie rysować?
Boję się.
Donaty.
Tak, donaty, na bank.
Co to jest? A.
Jak kółko narysowała i w środku to już wiadomo było.
Donaty, dobra, ale to...
Mm.
Czy na, coś... Może jakiś smak pokolorujecie sobie? Smakiem, żeby, żeby miał łatwiej.
Dobra.
Kolor.
Co, coś jeszcze widzę się tworzy.
Co to jeszcze jest? Jeszcze coś?
Lenka Mirindę, a Adaś Fanta.
Fanta? Fanta.
Fanta, okej. Donat powstaje.
Ale jaki to smak jest?
Niechaj tu i
Biała polewa widzę. Czy będziesz jeszcze ją malowała?
nie biała.
Biała polewa?
Biała polewa i czarne takie te... To Oreo pewnie.
Tak.
Tak?
Jest taki? Jest taki?
Ore, no, no Oreo. Biały te i co są te czarne takie te... Yy,
Aha.
To nie znasz się.
posypka cała.
No nie znam się.
Oreo jest, a u Adasia...
Tak samo.
O.
Dobra, mam iść, to może i tak będzie ze mną. Będzie mi łatwiej.
Okej.
Dobra.
Okej?
To babcia z wami zostanie.
A wy poczekajcie.
Okej, pa.
A, a jeszcze może masz dinozaura.
No.
A, chwila, chwila. Marcelek nie rysował drugiej rzeczy. Co Marcelek chciałby?
A co ty rysujesz? Coś do jedzenia?
No, takiego małego
Cześć.
Cześć.
donata.
Co to jest?
To taki mały, taki inny.
Mały donat?
Pokaż, pokaż mi.
To jest według Marcela mały donat.
Okej. Czyli donat. To kupimy takie same donaty, tak?
Okej.
A taki mały donat.
A, widzicie to? Widzicie to? Inny ma być.
I coś do picia życzysz sobie też, jak oni?
Tak.
Co?
Narysuj.
Okej, wygląda mi to na butelkę.
A, super.
Tak. Dobra.
Co to jest za picie?
Mm.
Woda czy...
Woda gazowana.
Tak.
Woda, super!
Wiedziałam, wiedziałam.
To jest ten gaz, widzicie, tu się gaz wnosi.
Gaz Przecież inaczej tego namalować nie wolno.
Z butelki. Mistrz jest mistrz.
Piąteczka. Piąteczka.
Piąteczka.
Need to take five.
Okej, mamy jeszcze, mamy.
Tak, tutaj są.
Donaty, ładujemy to Oreo.
Okej,
Ej, no i co teraz?
Adaś wymyślił jakieś mleczne cukierki.
Przegiął.
Milk Splash, może ta?
A, może te... O Boże, ich tu nie ma.
<laughs>
To co, kupimy w innym sklepie? Z czego kupić?
Chyba, chyba widziałam w jakimś sklepie. <laughs> Innym.
Dobra, pomyślimy. Coś miało być? Stąd?
E, slime, slime.
Slime. To idziemy.
Slime i e, Mirinda Fanta.
Okej. Okej, mamy Mirindę, małnia. No to bierzemy Fantę. Okej, mamy to. Ale slimy są, nie ma slime'ów bardzo, są takie słabe.
No nie.
Może weźmiemy to. Sama sobie zrobi.
No, co?
Sama sobie zrobi tego slime'a.
Ale to nie jest slime.
Nie, dodajesz... Yy...
Woreczek z proszkiem, woreczek z dekoracją i figurka, instrukcja.
Dodajesz wody i zrobi się slime.
Dodaj tylko wodę.
Trudno, chciała biedronki, niech ma. Zobaczymy, co wyjdzie.
No to tylko to mamy. Dobra, to weźmiemy jej takie dwa, tak?
Taki. No, dwa różne kolory. Okej, lecimy dalej.
A few moments later.
Dobra, dojechaliśmy znowu.
Okej, wysiadamy.
O nie.
Co tu się... No nie, nie... Bez przesady.
Easy prank!
Przecież nie było nas aż tak bardzo długo.
Pokażcie!
No, poczekajcie, stop.
Było was mega długo! Ile wy tam byliście w tej Biedronce?
No, nie tylko.
Byliśmy, nie było takie proste. Czy chodziło ci o takiego cukierka?
Tak!
O, milk, milk, widzicie?
Pokażcie moje!
Proszę, jedną sztukę.
Dziękuję.
Najpierw Adaś.
Zadowolony?
Adaś, życzyłeś sobie jeszcze Oreo.
Ja... Ja też!
Lenka też.
Dziękuję. Ja też.
Poczekajcie, załatwimy Adasia.
Tak.
I jeszcze Adaś sobie życzył Fantę. Za to tutaj skorzystałeś, bo tylko taką znaleźliśmy.
I tak on narysował. Wujek, serio? Taki jeden cukierek.
No jeden, no narysowałeś jeden, to moja wina, trzeba narysować kilka, bo napisać, że kilo albo ileś. Nie no dobra.
No dobra.
Mamy trochę więcej.
Ale faktycznie w sklepie była końcówka, za to masz takie jeszcze
Dziękuję.
Jeszcze takie inne.
mleczne. Oreo.
Tak. Mniam.
Chciałaś Mirindę.
Yeah.
Ale tak dzwoniliśmy, ze samym, ze samym był problem.
Chciałaś Lenka, slajmy.
Nie było Biedronce żadnego.
To tylko takie coś były w Biedronce.
Co to jest?
W Biedronce, nie wiem, takie Jakiś proszek do sporządzania?
Proszek jakiś.
Ale ja poproszę o slajmy.
No sorry, no nie było.
Po co napisałeś, że z Biedronki, jak tam nic nie było?
No kiedyś mama, ja po powiedziałam, że slajmy, a nie takie coś.
Takie coś tylko. Lenka, za te wasze dobre wyniki.
Ale serio nie było. Pojechać do innego sklepu jeszcze.
Pojechaliśmy do innego sklepu. Zobaczcie, jakie fajne slajmy znaleźliśmy.
Wow!
A ten duży. O! O ja!
Ale to zobaczysz? Czy tego nie fajne, tego? Tak, sprawdzisz?
No, ale tata.
Marcelku, teraz ty. Ja Marcelek.
Okej, a Marcelek?
Prosiłeś o Oreo.
Dobra,
Prosiłeś jeszcze, Marcelku, o dinozaura.
no dobra.
Ty sam!
No widzisz?
Mama, nie, to
No mam taki, no
I woda gazowana, ale tylko taki był.
No, no okej. No to sobie powiedz tylko to, za tak?
Okej.
Troszkę inny.
Troszkę inny jest, prawda?
No.
Zobaczcie, jak fajnie wygląda ten slime.
Dzięki. To jest mój?
Nie chcę wyskoczyć.
Mój zielony. Nie, to jest ten.
Tak, to jest twój.
No.
No, pokaż. Odlew palca. Okej.
O, robimy te slajmy. Dobra, to ja idę po tam. A patrzcie, te, to są te buty, nie? I zobaczcie, taki sam kolor. A no? No nie?
To jest ten twój slime, tak? To
Pokaż slime.
Tak.
by się nie udał, a tobie wyszedł, tak?
Pokaż, Adaś, jak, jak ci nie wyszedł, pokaż.
Co to wyszło tobie?
Chodź tu, Marcelek.
Bo ja za dużo wody nalałem.
A, i jemu się tutaj, widzisz, tak zrobiło.
Ups.
Nie za dużo, Adaś, nie rozmieszałeś po prostu, wiesz?
No.
Tak, no ja ciągle...
A zobaczcie, co Marcelek zrobił. Zmieszał dwa slajmy.
O nie!
O mój Boże.
Okej, Adaś zaczyna.
Okej. Tak. Jestem ciekaw, co będzie.
Mam, co ty rysujesz okulary moje?
Nie. Pomarańcze.
Miś będzie.
Arbuz!
Nie.
Adaś!
Nie. Nie pomarańcze.
Misiu!
Nie pomarańcze.
Kład!
Wiśnie.
Kład nie kupił.
Wiśnie.
Wiśnie, tak. No wiśnie, Adaś?
Nie.
Cześć,
Nie.
Mm. A, nie mogę ja tego słuchać. Co to jest?
Tęcza.
To będzie auto.
Nie. Tęcza. Nie.
Może jakiś traktorek mały?
Nie. Mm.
A co to, to są te koła tu?
Są kołku, koła są?
Może słuchawki, Adam? Tak! Yeah!
Lęka kiedyś.
A,
To są słuchawki.
a J B L-a.
Słuchawki. Słuchawki.
No właśnie.
Napisał G B L?
Tak, J B L pisze.
O nie. Cwaniaki, piszą sobie firmami. Tak to bym kupił jakieś chińskie za dziesięć złotych już.
Są takie tanioty.
Okej.
G B L, oh no, Adaś!
To teraz ja. Ja muszę cienko.
Oh no! Oh no, cwaniaki. A Lenka co to jest? Co to będzie?
Dobra, teraz Lenka rysuje.
Ja nie mam jakichś pomysłów. Jakieś pudełko, jakiś dom z pudełek.
Czekaj, co to będzie?
Z pudełek?
Dom to będzie, Lenka, to będzie dom?
Nie.
Dom, już masz dom, nie musisz nigdzie domu kupować.
Co to będzie, Marcelek?
Może domek dla pet shopów? Nie.
Toster?
Mm-mm.
Mm.
Gofrownica.
Gofrownica. Czekajcie, no popatrzmy, co tu będzie dalej. No to gofry chyba faktycznie.
No, albo domek, to okno jest, to będzie dom.
Nie. Nie, to nie będzie dom.
To będzie dom, mówię ci.
Mm-mm.
Lenka, domu ci nie kupię, proszę cię. Dom kosztuje kupę, kupę kasy.
To jest autko.
Hmm.
Autko?
Co tam rysujesz?
To jest...
Co to jest?
Co to dżdżownica jest?
Pokaż to.
<laughs> A co to jest?
Poczekaj! Poczekaj!
<laughs> Co to jest?
Pokaż!
Zaraz wracam.
To jest dżownica?
Okej. Mm-mm.
Tak mi się pokojarzyła.
Poczekajcie! Daj bon, a bo telefon dzwoni.
Lego!
I
Ale jakie Lego? Ninjago?
Nie.
Lego to znowu wiesz? To nie domek, to Lego jest.
Tak?
I nie dżownica. O Jezu, kto do mnie dzwonił?
No bo ja nie zdążyłam odebrać.
A tu jakiś tam zestaw kupić, jeszcze, jeszcze się zastanowię.
Ale jaki Lego? City? Ninjago?
No masz napisane Lego Friends chyba, nie?
Gdzie Friends? A, teraz tu jest Lego Friends, to widzę.
Na, to jest... Narysuj coś, co... Ja wiem, co to jest. Ale nie będę mówić. Narysuj coś z tym związane.
Co to jest zestaw?
Co byś chciała? Ja wiem, co to jest.
Zjeżdżalnia jakaś jest, tak?
Tak.
Jakaś placowa, tak?
Nie.
No co to, szkoła jakaś? Przedszkole?
Lena, mogę powiedzieć, czy nie? Możesz.
Wakacyjne coś, tak?
Możesz. Mogę? Tak. To jest Lego Friends Aquapark.
Aquapark!
No. Proszę, Aquapark.
No niech będzie, że Aquapark.
Ha.
Dobra, to będziemy się pomyśleć nad tym.
Aquapark.
Ja też chcę, żeby coś mi rodzice kupili.
Okej. Dobra, narysuję.
Okej, rysujesz, Lenka? Co to jest, Lenka? No, ślimak jakiś? A, straż. I to jest kask strażaka. Kask strażaka, tak? Mhm. Sama. Kask strażaka sama. Okej.
Dobra.
No dobra, to kupimy Marcelkowi jeszcze kask.
A few moments later.
Hmm, co by tu jeszcze wymyśleć? A tam masz jakiś pomysł? Nie. Hmm. Może coś szalonego? Coś drogiego! No właśnie. Okej, mam szalony pomysł. Hmm. Rodzice! Rodzice!
Jeszcze coś?
Jeszcze? Jeszcze?
No przegięcie, no.
Przecież... Wow. Teraz, y, ciekawe co wymyśli.
Co znowu, Lenka?
Zobaczcie, co chcę.
Tata.
Już miał być koniec rysowania.
Patrzcie, co chcę.
Trójkąt? Chcesz? Rakietki?
Rakietę taką prawdziwą?
Taką petardę?
Petardę?
Petardę to byłoby.
Tak? Lenka, to jest to? O co chodzi?
Nie.
Właśnie o to chodzi chyba. Czy to jest to, o czym myślimy, Lenka?
To jest mur?
Tak. A nie, o czym myślicie?
Coś bardzo drogiego faktycznie. O nie.
To jest zamek?
Tak.
Ty chcesz zamek?
Czy to jest zamek?
Taki prawdziwy?
Lenka, prawdziwy zamek?
Prawdziwy zamek, prawdziwy.
Jeszcze, jeszcze dodajmy do tego.
Żeby ci kupić zamek?
To kosztuje...
To są kryształy!
To kosztuje ileś milionów!
A to są kryształy.
Oszalałaś?
To taki zamek kosztuje dwieście milionów? Albo lepiej?
Okej. No to chcę. Co to jest?
Jak sobie z tym poradzimy?
Jak teraz z tego wybrnąć?
Musimy coś wymyśleć.
A to co ty, co ty narysowałeś?
A few moments later.
O, cześć Bartek! Bartek, słuchaj, nagrywamy super challenge. Zgodzisz się na niego?
No ale co to jest za challenge?
Ważne, musisz podjąć wyzwanie, czy się zgadzasz?
Jaką decyzję, jaką decyzję? Dobra, Lenka, zgadzam się, zaryzykuję.
Nie pożałujesz, chodź. Zobacz, narysujesz, narysuj to, o czym marzysz. Rodzice, chodźcie, mam dla was niespodziankę.
Cześć.
Cześć, cześć Bartek. Co tam, Lenka?
No Bartek dołączył do naszego challenge'u.
Aha, rysujesz coś?
No.
No to rysuj.
A mogę spróbować?
Możesz.
Co będzie?
Dawaj.
Znowu żółw?
Nie.
Mm, to będzie...
Auto to będzie? Nie może, że auto chcesz?
Te!
Nie.
Ja wiem, co to jest. To jest takie... Sie, siekło się dawniej te.
<laughs> Nie, ciocia!
Sierp? Słomę.
Sierp?
Sierp, o!
Co my w P R L-u żyjemy?
Już nasze czasy to były P R L.
Tak.
Chociaż ja jeszcze, ja sierpia, sierpa
Au!
No dobra, no i co dalej?
też nie kojarzę.
No, myślcie, no co to może być?
To koniec? Coś dalej.
To może coś narysujemy, może jakieś oznakowanie, o może markę. Mm, jaką by tu markę narysować?
Co to jest?
Tak. O kurczę, teraz to bawiło się pan. A, okej. A tutaj coś jest jeszcze, czy o, tu? No, chyba jest. A tu jest dziura, żeby... Adidas, tak?
No Adidas. Ale co Adidas?
Czapka Adidasa.
Czapka, tak?
Tak, brawo!
Oj, musimy ci kupić to. To jest challenge, co narysujesz, to, to, to kupujemy.
Tak?
No.
No?
Ej, to nawet się cieszę z tej decyzji.
Cieszysz się? O, ja cię nie mogę. No dobra.
No dobra, to rysuję kolejną rzecz.
Kolejną rzecz, o nie.
No to, to jest...
To nie pizza, no?
A może podpowiem?
Eee...
Podpowiedź?
No podpowiedz, no.
Coś związane z piłką nożną.
A, piłka!
Piłka! Co to jest piłka nożną? Piłka nożna.
Dobra, piłka, okej.
Okej, dobra.
No dobra.
Niech będzie.
No.
Jakbyś zamazał to jeszcze na czarno, to może byśmy się nauczyli.
Czekajcie, zatrzymać.
Two hours later.
Okej, ziom. O to ci chodziło?
Tak.
Są takie jak ręki. Tylko że czarne. Spoko?
Spoko.
Są.
No co?
Kupiliśmy zabawki. Idziemy dalej. Masz kartę na telefon podobno, tak?
Nie.
Tak, Lenka?
Dzidziusiu, może chcesz smoczka?
Okej, dzieci, dzieci tutaj zajęły się.
Tak.
A my teraz zrobimy ten nasz spisek.
Franka.
Napiszemy tutaj Adidas ładnie Bartkowi i damy mu czapkę Adidasa.
Tak, powiemy, że, że taką chciał, to będzie miał. Masz.
Chciał Adidasa, to ma. Ale zobaczcie, jaka fajna. Shark.
Rekin.
Rekin.
<laughs> Dobra. Super, to idziemy zaraz mu przekazać. Ja tylko tam skończę jeździć.
No zobaczcie, powiedzcie, jak pięknie.
Świetnie wygląda.
<laughs> Jeszcze dokładnie, jakbyśmy tutaj poprawili, to no oryginał normalnie.
Spoko, dobra. Okej, to co, idziemy?
Idziemy. Bartek!
Bartek, chodź no.
Kupiliśmy ci czapkę, bo narysowałeś.
Z Adidasa.
Czapkę Adidasa.
Tak chciałeś.
Co to? Jeszcze jest narysowane.
A tam narysowane, jak, jak na to wpadłeś? Troszkę się rozmazało, no.
Śmierdzi jeszcze nawet markerem.
Ale...
Miała być taka fajna czapka, to nie fajne.
No prank!
Prank. Możemy...
Idziemy po czapkę, chodź!
I... Idziemy do sklepu.
Sam sobie ją wybierzesz.
Dokładnie, sam sobie kupisz.
Chodźcie!
Już ci lepiej, ziom? To co, Bartek? Tom, tak? Okej, to tą bierzemy. Co ty wolisz? Tom? To bierzemy tom. Okej, lecimy do kasy. Okej. Teraz dla Marcela ten kask, tak?
Jaki kask szukamy?
Okej.
E, Marcelku, kask był.
O, ja już widzę. Widzę, już jest.
Marcelek.
Jest już.
Jest.
Dla Marcela.
Zobacz.
Ręka.
To ten?
No. O,
No właśnie.
Tu są Lego, ręka.
Dobrze Lenka rysować za pięć.
ale to jest jego dupy, nie ma
Co?
Tam są, tam dalej. Powinny być.
Gdzie?
Nie ma tutaj? A tam dalej?
Dzień dobry.
Dobry.
Tu są, o tu są.
Lego Friends?
O, <laughs> na zestaw.
Jest?
Ten u góry.
Który?
Ten.
No proszę.
Cena jest zabójcza.
Jak to nam się pięknie trafiło, co nie wujek?
No, bo to co musimy kupić, tak? Obiecaliśmy. Mam iść.
Cena mnie powaliła.
Mnie też. O, cześć!
Oh yeah!
Ile tam wujek to kosztuje?
czterysta pięćdziesiąt.
Jej.
Jest taka park. No dobra. Masz ręka i piętnaście.
Obiecane było.
Dzięki. Wow, ale nie!
Było obiecane.
Padać.
To challenge nas zakończą, mam iść. Mówię ci.
Ej, przecież
Już nic nie mówię.
Musimy uważać na te challenge.
Co tam roztrzaskałeś?
Picie. Bosko. Wypadek mieliśmy. Trudno. Lenka chciała zamek. To będzie mieć. Dobra, jest albo zamek Roszpunki, albo zamek Elzy. A kupimy jej Roszpunki. No i okej. Zamiast zamek za parę milionów, to zamek za osiemdziesiąt dziewięć złotych. No i gites. <laughs> Zdążyłem?
Jeździmy w kółko.
Mam zamek! Lenka!
Chciałaś zamek, prawda?
Boże!
No?
No.
Zamek!
Jak zamek Roszpunki?
Ale Lenka, wyobraź sobie, że to jesteś ty, zobacz, takie długie włosy masz,
Ekskluzyw!
Nie!
a to jest twój piękny zamek.
Dwójkę jesteście?
To miał być prawdziwy!
No to jest prawdziwy. Prawdziwy zamek e, Disney Doorables. E, Roszpunka.
Podoba ci się? Jesteś kochana. Wiem, że ci się podoba.
No ja, ale co? Nie.
Zadowolona?
Zadowolona jest, zobacz, jaka jest szczęśliwa, jest! Widzę, widzę ten uśmiech, zobacz, zobacz, za chwilę. Ty wymyśliłaś taki pomysł, to my też.
Zamiast parę milionów osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dziewięć złotych.
Dokładnie. Lenka, zaliczasz nam to, proszę cię, no, proszę.
Nie. No dobra, bo gdy zrobisz prawdziwy zamek, to może...
Okej.
No to wszystko kupiliśmy już.
No, jeszcze jeszcze moje!
Aha, macie, macie ostatnie bojowe zadanie. Rysujecie, co chcecie zjeść.
Właśnie.
No dobra.
Co to jest, kółko? Klapki?
Naleśniki?
Aha, no już wiem.
A, dobra, już kapujemy.
Już chyba wiem, o co chodzi. Rzeczywiście bardzo zdrowe.
Czyli pizza, tak?
Pizza!
Dzieci mówią do wszystkich dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
O, oszaleli dzisiaj. Mówią dzień dobry do wszystkich. Do obcych ludzi.
Okej, po tych y, zakupach i w ogóle po tym jedzeniu, bo jesteśmy już najedzeni, idziemy teraz spalić trochę kalorii, bo idziemy pobiegać. Uuu.
Patrzcie, jaką mam fajną czapkę!
Czapka.
Adidas.
<laughs> Patrz, z takiego, z takiego pranka wyszła fajna czapka wyszła. Oddawaj zamek.
Oddawaj, dawaj, oddawaj, dawaj! Okej, wam się podoba nasze superowe, galeriowe pająki, łapki w górę i subskrybujcie.
Łapki w górę, jeśli będzie Pa!
Pa, pa!
Pa.